Przelewają się przez pokład. Pokład przelewa się przez nas. A my tu leżymy. Ja nie wiem, czy jastarnia świeci na dwie strony. Mam na zalew i tu na morze. A ci gamonie wtedy wracali z tego rejsu i tu gdzieś przerżnęli ten. Bo tamtą latarnię jastarni wzięli za Hel, a tą helską wzięli za Krynicę Morską. I myśleli, że wchodzą w zatokę, a oni nagle, kurwa, sternik krzyczy: Józek, z lewej strony sto metrów las, kurwa. Józek mówi, kurwa, silnik, żagle dół. I jebnęli żagle dół, powylatywały szoty, fały za burtę, wplątały się w silnik i wyjebało ich na brzeg. Jacht Barbórka, piękny górniczy jacht. O wielkości jak, jak karawela tego. Tej samej klasy, kurwa, Opal. Kolejny dzień słabych wiatrów. Bujamy się jak bujacze. Żagle przelewają się z burty na burtę.
Na motylka.
Prowiant się kończy, a my ostatkiem sił. To się nagrywa?
Tak.
O Boże, wykreślić to. No ale miałeś sprawdzić kurs, jak tam jesteśmy. On zaczyna od zabawy najpierw.
Już patrzę.